I witam Cię w module drugim, w którym dokładnie sobie przerobimy każdy z naszych obszarów, który ma wpływ na każdy pozostały. Tak jest, moi drodzy. Zaczynamy od stóp i one będą rzutować tak naprawdę na wszystko. Na nasze kolana, na nasze biodra, na nasze taśmy. I jeśli mamy sprawne stopy, bardzo takie elastyczne, i co to znaczy elastyczne? No, możemy sobie wyobrazić, że stopa powinna być tak samo chwytna prawie jak dłoń. Oczywiście ze względu na swoją budowę mamy krótsze palce, no to jest to niemożliwe. Natomiast powinniśmy przynajmniej jakiś, nie wiem, przedmiot być w stanie złapać i podnieść stopą. Wtedy jest to, powiedzmy, taki jakby wyznacznik, że one są rzeczywiście elastyczne, takie jak być powinny. Dlaczego jest taka ważna? Rzutuje na inne elementy, a więc jeśli będzie problem ze stopami, to ani nie będziesz w stanie robić dobrych przysiadów i generalnie wiele ruchów na dolne części ciała będzie niemożliwe albo ciężkie do wykonania, a z drugiej strony nawet spięte stopy będą rzutować na pracę góry ciała, tak? Może coś później pracować krzywo i tak dalej. Więc zaczynamy sobie od kilku ćwiczeń, które te stopy nam zmobilizują i przywrócą do właściwej sprawności. Pierwszym narzędziem, które użyjemy, jest piłeczka. Ta piłeczka generalnie jest troszkę za miękka, więc nie jest ona idealna do tej pracy, aczkolwiek wystarczy na początek. Jeśli ktoś ma bardzo spięte stopy, to może właśnie użyć takiej bardziej miękkiej piłeczki. Natomiast ja bym polecał docelowo mieć piłeczkę do lacrosse, która jest twardsza, taka bardziej kauczukowa, gumowa i ewentualnie piłkę do golfa. Też to jest w porządku. Dlaczego? Bo są one twarde, bardziej punktowe i bardziej będziemy w stanie dotrzeć do tych punktów spustowych i generalnie do tych napięć, które chcemy rozluźnić. Także piłeczkę sobie używamy w ten sposób, że przede wszystkim kładziemy ją na ziemi i zaczynamy sobie rolować stopę. Rolujemy sobie stopę i szukamy jakichś napięć. Jeśli jest ból w jakimś określonym momencie, to przytrzymujemy 5 sekund, oddychamy. I to jest bardzo ważne, tak? W momencie, gdy znajdujemy punkt, zaczynamy głęboko oddychać. Jeśli będziecie znajdywać te punkty, naciskać na nie, ale będziecie jednocześnie spięci i nieważne to, czy pracujecie z piłeczką, rollerem, czy masuje was masażysta, jeśli ten nacisk będzie na tyle mocny, że stracicie poczucie nad tym, żeby głęboko oddychać i się napniecie, bo często tak jest u masażysty, że on przesadzi z tym dociskiem do, powiedzmy, istniejącego problemu i my się jeszcze mocniej napinamy, wtedy jest źle. Wtedy ten układ nerwowy blokuje realnie te rozluźnienie. Więc to, co byśmy chcieli, to dopasować się, powiedzmy, znaleźć ten punkt, a następnie dopasować nacisk, żeby nie był on przesadny, żeby nie powodował takiego przesadnego napięcia w naszym ciele i ogólnie w naszym organizmie. I wtedy zaczynamy oddychać. Tak jak mówię, czy jesteśmy u masażysty, czy rolujemy sobie piłeczką. Także znajdujemy te punkty, przytrzymujemy i dajemy sobie na to troszkę czasu, ponieważ nie zawsze to czuć od razu. Czyli powierzchownie możesz nie czuć, że jest problem. Dopiero w momencie, gdy zaczniesz oddychać i ta piłka pójdzie dalej, trochę się rozluźni ta górna warstwa i wejdzie ta piłka dalej i dopiero poczujesz to napięcie. Wtedy zaczynasz właśnie tą realną pracę i wtedy to zacznie puszczać, tak? Dajemy sobie czas, głęboko oddychamy i w ten sposób pracujemy. Następnie odpuszczamy piłeczkę. Gdy już sobie je porozbijamy, te stopy wstępnie, przechodzimy do takiej pracy bardziej mobilizującej, czyli chodzimy na palcach, staramy się robić to jak najdłużej, dać sobie czas, szczególnie na początku, kiedy te obszary są najmocniej napięte, bo nigdy ich nie rozluźnialiśmy, więc chodzimy na palcach, następnie chodzimy na piętach, tak, jak najdłużej. Następnie zewnętrzna część stopy, hop, i wewnętrzna. I powtarzamy jeszcze dwa razy. Najpierw na palcach, na piętach, zewnętrzna część i wewnętrzna. Następnie przechodzimy do takiego lekkiego ugięcia kolan. Podwijamy stopę i sobie pulsujemy w ten sposób. Stopa powinna być podwinięta. Hop, tak. I pulsujemy, rozciągamy rozcięgno podeszwowe. I jeszcze raz, ostatni raz powtarzamy całą pracę tu, na palcach, pięty zewnętrzne i wewnętrzne. Ok? To jest pierwsza praca, od której możemy zacząć, stricte nakierowana na nasze stopy. Następnie przechodzimy do obszaru, który jest poniekąd powiązany, a więc nasze mięśnie łydki, które też fajnie, żeby były gdzieś tam niezbyt napięte. One <laughs> i tak są mocno napięte, bo większość z nas ma bardzo spięte te łydki, choćby ze względu na treningi. Natomiast staramy się porozbijać troszkę i rolowanie, które w ten sposób wykonuję, powiedzmy jest dobre, ale jeszcze lepsze by było właśnie rolowanie piłeczką, tak? Czyli możemy tą samą pracę, którą wykonujemy na rollerze w ten sposób, Wykonać sobie z pomocą piłeczki. Tutaj oczywiście możemy albo pracować w takim typowym rolowaniu, a możemy się też zatrzymać, popracować sobie tą stopą i zobaczyć znowu, czy jakiś rejon nie jest nadmiernie napięty w tej łydce, tak? Czyli możemy tu się zatrzymać, hop, i popracować sobie stopą góra, dół i druga strona tak samo analogicznie, czyli 10 razy sobie przejdziemy tą łydkę. Ten roller też jest raczej taki miększy, możemy twardszy roller wybrać, co będzie później docelowo potrzebne, żeby no jednak działało to, co robimy, tak? Bo nie sposób wybrać najmiększy roller, który jest niemalże miękki jak poduszka i tak naprawdę nic nam nie daje. Także moje łydki są ok, nie są nadmiernie napięte, nie daję im, nie potrzebuję więcej czasu. Następnie możemy sobie użyć gumy Power Band, która jeszcze lepiej tutaj zmobilizuje cały ten obszar. Jeśli ktoś ma właśnie problem tutaj z tym rozcięgnem podeszwowym i generalnie z mobilnością w przysiadzie, to teraz będzie kilka fajnych ćwiczeń, które ten problem rozwiążą. I do kolejnej mobilizacji użyjmy sobie gumy Power Band. Jest to guma, którą możecie dostać na mojej stronie mironheinze.pl. Możecie ją zakupić, możecie też cieńsze, grubsze gumy, jeśli chcecie. Gumę sobie przywiązujemy do stabilnego elementu, przeplatamy sobie ją w ten sposób. Następnie zakładamy ją na staw skokowy. Okay. Wychodzimy sobie do przodu i teraz naszym kolanem możemy wyjść maksymalnie do przodu. Powinniśmy w zasadzie. Możemy to się docisnąć czymś, jakimś ciężarem, czyli możemy sobie tu położyć albo worek, albo cokolwiek. Ja to zrobię bez użycia dodatkowego, natomiast skupię się na tym, aby maksymalnie wyjść kolanem do przodu i poczuć rozciągnięcie w tej przedniej części stopy, a także w tylnej. Także tu głęboko znowu oddychamy. I dopiero w momencie, gdy zacząłem oddychać, czuję realne rozciągnięcie. Czuję, że to puszcza i pogłębia mi się zakres, tak? I teraz dla Was jest ważna informacja taka, że po wykonaniu tej całej pracy na stopy, jakby nie jest to skończona praca, bo to jest nowy zakres, który powinien być zapamiętany przez nasz układ nerwowy, jednak stanie się tylko wtedy to, kiedy wzmocnimy ten nowy zakres. A więc on jest słaby, bo jest nowy i to jest tak jak z gumą, która Wydłuża się, jest coraz cieńsza. A więc ten nowy zakres potencjalnie jest dużo bardziej podatny na kontuzję niestety. I abyśmy sprawili, że stanie się on dla nas funkcjonalny, przydatny i generalnie zostanie z nami na dłużej, musimy właśnie ten słaby, nowy zakres wzmocnić. Dlatego na koniec całej mobilizacji na stopę wykonamy sobie wzmocnienie tego nowego zakresu. Ale teraz jeszcze skupimy się na tym, żeby fajnie to porozciągać. Wychodzimy, pamiętajcie, kolanem. Ja sobie tutaj przełożyłem ciężar na przód, dzięki czemu czuję jeszcze lepsze osiągnięcie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, możemy się tym czymś tutaj dociążyć. I pamiętajcie, żeby nie odrywać stopy. Stopa jest cała na podłodze. Dajemy sobie tutaj po 30 sekund na stronę. Następnie podkładamy gumę. Możemy zrobić również to ćwiczenie w drugą stronę. Hop. Tak. I również tutaj się dociążyć do przodu. Ok. I przechodzimy do mobilizacji. Wysuwamy sobie z jedną stopę do przodu, druga jest na ziemi i pracujemy sobie w takim zegarze. Hop. Najpierw godzina 12, 15, 18. Hop. I 5 razy pracujemy sobie tak, pogłębiając zakres. I znowu nasza stopa będzie pracować w każdym kierunku, dzięki czemu fajnie się zmobilizuje cały staw skokowy. Ok. Powtarzamy sobie 5 razy. Hop. I przechodzimy do ostatniego ruchu, który zaraz Wam pokażę. I przechodzimy do ostatniego ruchu, który będzie, tak jak wspomniałem, utrwaleniem tego, co sobie zrobiliśmy i wypracowaliśmy. Wchodzimy na coś generalnie, co będzie podwyższeniem. No ja tu mam skrzynię taką dosyć wysoką, która jest być może przerostem formy nad treścią, natomiast chodzi stricte o pracę, w której zejdziemy sobie piętą niżej niż podłoga, tak, poniżej i wejdziemy na palce, tak? Czyli chcemy rozciągnąć znowu i napiąć. Polecam tu sobie właśnie rozciągać na raz, ale wchodzić hop na dwa razy. Czyli rozciągamy, spinamy i jeszcze dopinamy. Tak, żeby przepracować pełny zakres ruchu i jednocześnie, tak jak wspomniałem, utrwalić to, co przed chwilą zmobilizowaliśmy i rozciągnęliśmy. Także pracujemy sobie po 20 razy, dwie serie na stopę.
Hop. I 22. Rozciągamy i powoli napinamy. Całość wykonujemy w bardzo kontrolowany sposób, tak żebyśmy czuli fajne rozciągnięcie, nawet palenie lekkie. Nie ma w tym nic złego. I pracujemy sobie, tak jak wspomniałem, w dwóch seriach. I nasz staw skokowy mamy zrobiony. Tak więc to jest pierwszy element, od którego powinniśmy zacząć. Stopy warto sobie przynajmniej, może nie codziennie, chyba że mamy z nimi problem, mamy pospinane, to robić codziennie. Jak mamy je powiedzmy w dobrym stanie, to wystarczy 2-3 razy w tygodniu podczas rozciągania dorzucić sobie rolowanie tych stóp, właśnie pracę na różnych płaszczyznach, czyli chodzenie na palcach, na piętach, zewnętrznej, wewnętrznej części stopy i dodatkowo jakieś jedno rozciąganie, tak? Później utrwalamy, możemy również utrwalać na maszynie oczywiście do wznosów, na łydki, jeśli jesteśmy na siłowni. Jeśli jesteśmy w warunkach domowych, to tak jak wspomniałem, z lekkiego podwyższenia sobie wstajemy na te palce na dwa razy, fajnie je dopinając, czując ten mięsień łydki, no i pracujemy na jedną stronę, później na drugą osobno, tak żeby się skupić na jednej i drugiej stronie indywidualnie. Także tyle i przechodzimy sobie do kolejnego obszaru.